Ok, witamy dziś na naszym oficjalnym online spotkaniu. No to w zasadzie, jeżeli mi się uda dzisiaj zamknąć, to będzie to ostatnie oficjalne spotkanie takie programowe. I co chciałem powiedzieć, to chciałem wtrącić o napędach. Dlatego, że ja oczywiście wszystko, co mówię, to mówię za siebie, reprezentuję swoją opinię. Moja opinia jest taka, że latanie na napędach i latanie swobodne absolutnie się nie wyklucza i uważam, że nie powinno się wykluczać i tak do tego trzeba podchodzić. No, okej. Dobra, słuchajcie, no pytanie numer 1, które ja się z tym spotykam non-stop. Czy można latać na napędach bez kursu latania swobodnego? No niestety mam takie wulgarne porównanie. Zawsze mówię tak jak z tym starym, bardzo starym dowcipem z lat komuny. Szanowny panie Rumian, czy można zajść w ciąży od deski klozetowej? Tak owszem, ale znam przyjemniejsze sposoby. W związku z tym tak samo mówię z lataniem z napędowym. Można latać z napędem bez nauki latania swobodnego, ale znam przyjemniejsze sposoby. I tu wam powiem dlaczego. Dlatego, że kursy z lataniem z napędem, które oczywiście was przyjmą na ten kurs i możecie na tym kursie występować i brać w nim udział, zresztą możecie występować i brać udział w każdym kursie, za który zapłacicie. Dlatego, że chodzi o pieniądze, prawda, a nie o to, co z tego kursu wyniesiecie. Przepraszam, to jest moja subiektywna opinia. W związku z tym na tych kursach prawdopodobnie szybciutko, szybciutko wzniesiecie się w powietrze, będzie wam pokazane w zależności od to, jakie będziecie mieli zamówienie, czy to będzie napęd plecakowy, czy napęd na wózku. Szybko się wzniesiecie, zrobicie kółko, wylądujecie, zapłacicie kasę, dostaniecie papier i pójdziecie do domu. No i co dalej? No i problem jest taki, że później idziecie do sklepu, kupujecie sobie paralotnię, kupujecie sobie napęd, idziecie na ten stok czy na tą polankę i okazuje się, że to wszystko nie działa. Po prostu się nie da. No. I to jest właśnie ta różnica między lataniem wstępnym, lataniem swobodnym i lataniem z napędem. Zresztą podobnie też się dzieje, powiedzmy, na kursach latania swobodnego, ale nieważne. Można nauczyć się, jeżeli trafimy na instruktora ambitnego, startować, bo mówimy o startowaniu. Jeszcze raz podkreślam, że latanie na paralotni, samo latanie, paralotnia sama lata, natomiast gro roboty to jest start. Tak samo w napędzie gro roboty to jest start. Można się tego nauczyć bez latania swobodnego, ale będzie to związane z bardzo ograniczonymi warunkami, w których możemy startować. Czyli będziemy musieli mieć perfekcyjne startowisko o nieokreślonej długości, Będziemy musieli mieć perfekcyjny kierunek wiatru, który nie będzie wariował i tak dalej, i tak dalej. Co za tym idzie, później mając ze swoim sprzętem i pójdziemy sobie latać, okaże się, że takich warunków jest ciężko trafić. W związku z tym będziemy sobie jeździć, jeździć i z tego będzie kicha. Dlaczego? Dlatego, że latając swobodnie i to, co ja was męczę ze startem i z tymi wszystkimi sprawami odnośnie teorii i aerodynamiki, techniki startowania, techniki sterowania, to się wiąże z tym, że my rozumiemy, co się dzieje nad głową, czy rozumiemy, jak działa ta paralotnia i się do tego dostosowujemy. Natomiast na takich szybkich kursach my dostajemy checklistę, czyli wsiąść, zapalić silnik, odpalić, jechać, dymać, gaz na full, wesołego aleluja. Nie udało się, no to jeszcze raz, prawda? I tak dalej, i tak dalej. I ja osobiście, zresztą tu akurat w naszym gronie myśmy przeszli cały ten cykl latania swobodnego, także apelowanie do was, żebyście to robili, to tak troszeczkę jest bez sensu, ale zakładam, że ktoś jeszcze te kursy będzie oglądał i będzie sobie jakąś opinię wyrabiał. Ja osobiście uważam, że jest to bardzo duże zubożenie wiedzy i umiejętności, jeżeli przejdziemy od razu na kurs latania z napędem bez wstępu. Z prostej przyczyny. Na kursie z napędem nie będziemy mieli sytuacji awaryjnych, nie będziemy mieć umówionych, co robić, jak glide tam się znarowi, złoży i tak dalej, i tak dalej. Dlatego, że tego nie przewidują warunki latania z napędem. Latanie z napędem lata się w warunkach idealnych. Natomiast robiąc przelot daleki, możemy zmienić klimat, zmienić otoczenie, zmienić teren i wpadniemy w takie warunki. No i tu niestety okaże się, że nie wiemy, co z tym fantem zrobić. Dlatego moim zdaniem uważam, że jest to do zrobienia kurs latania z napędem bez wstępu latania swobodnego, ale uważam, że jest to zła decyzja. Ok, przechodzimy do następnej sprawy. Na czym w zasadzie polega różnica między paralotnią z napędem a paralotnią do latania swobodnego? No na koniec muszę Was uczulić, że gdybyście się wzięli za latanie z napędem, to warto obserwować samych siebie i mniej więcej mieć pewną wizję, co nam sprawia przyjemność. Ja mogę mówić za siebie. Ja dużo jeździłem na nartach, w związku z tym ja lubię oglądać stoki, widoki, te same góry, które znałem z poziomu ziemi, teraz sobie oglądam z góry.
I to właśnie ten aspekt, że tak powiem, oglądania widoków estetyczny jest dla mnie najbardziej ważny. Natomiast zawsze spotykam takie osoby, które mają po prostu ogromną potrzebę albo adrenaliny, albo imponowania, albo jakichś szaleństw. Nie nazwałbym tego akrobacją, dlatego że tutaj nie bardzo jest filozofia, oprócz wahania, bujania się i tak dalej, i tak dalej, i sprowadzania tego skrzydła do sytuacji, gdzie ono po prostu już odmówi posłuszeństwa, to ten. Także musicie tu zobaczyć, co was w tym napędzie naprawdę będzie cieszyło i kręciło i tak dalej, i tak dalej. No. Ale mam nadzieję, że z całą tą podstawą, którą tu mamy przy tych spotkaniach i którą was wytłumaczyłem, te wszystkie aspekty i czarne, i białe i tak dalej, i tak dalej, to macie dużo, dużo większą szansę, że tak powiem, miłego spędzenia czasu w powietrzu. No. I to w zasadzie, powiem wam, i to w zasadzie zamyka sprawę paralotniarstwa na etapie teoretycznym. Ok? No. Także jeszcze finalizując, podkreśliłbym tak, no tak jak mówiłem wcześniej, jesteśmy w kontakcie i w konsultacjach i nie ma problemu. Oczekuję od Was kontaktu, filmów, czy spotkań, czy jakichś takich propozycji, czy konsultacji sprzętowych. To może być już, to może być w przyszłym roku, to może być kiedykolwiek. Krótko mówiąc, te lody mamy przełamane i tak. No, nie krępujcie się o każdej porze, no przyzwoitej w miarę, kontaktować się, zapytać odnośnie sprzętu, odnośnie miejsc, odnośnie różnych aspektów tego typu sprawy, bo taki był cel tych naszych spotkań. Ok? No. Dzięki serdecznie, było super. Oczywiście zapraszam do mnie, ktokolwiek ma czas i chęć, to byłoby fajnie. Zima nie przekreśla. <laughs> Dobra, wyłączam rejestrację.